Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. A dziś, tak jak obiecałem, lochy. Wiecie, nie takie duże świnie, co rodzą te mniejsze świnie, tylko lochy takie no. No wiecie, o co mi chodzi. Tu macie czas, żeby się pośmiać. No, ale wracając do tematu. Nie grałem poza odcinkiem, bo nie było czasu. Właśnie zeszłem ze strychu, jest godzina dwudziesta pierwsza zero dziewięć. Nagrywam to dla was tylko po to, żebyście mieli odcinek w e, piątek. Mm, dobra, czekajcie. Mm. Dziś jest Dzień Wdzięczki, potem jest Dzień Inkwizytora, Żmij, Kupiec. No to mamy trochę czasu. Nie wiem, na ile starczą te. Gdzieś bym złożył te kurde wszystkie rzeczy. Bo jak wiadomo tam... Hmm, a my jesteśmy tutaj przepełnieni. Może... W kuźni, nie w kuźni, o, miałem powiedzieć w kuźni, no. Na pewno w kuźni, chłopie, ty już jesteś przerobiony. Dobra, rzućmy to wszystko tutaj, nie chcę tego nosić. A mamy, wo-, a nie, pieczone jabłko może się przydać. Konopie, roztwór zdrowia, buraki i soczewice. Jak nie zapomnę, to to pozbieram. Ale padło A, to musi być też B. Także idziemy w lochy. E, nie tu. I tak jak mówię, no, trzeba rozszerzać nasze granice i tak dalej, to co robimy, a wejdź. Na który mamy, możemy wejść? Aha, na piąty. Niech będzie piąty, ok. I ta muzyczka specyficzna. Właśnie, nie, a nie, nasz miecz się nie, nie psuje chyba. To chyba dobrze.
Tu chyba kiedyś byłem, mi się wydaje, że tu byliśmy i były właśnie dwa. Chyba tak. Zardzewiały kilof. Co możemy z tego wykopać? Srebrny samorodek, ale to nam nic nie dało. To możemy rozciupać. Opół i złom. Zniszcz. Yy, tak. Aha. No jak to wyrzucić w ogóle? Z, yy, szczerze powiedziawszy nie wiem. Dobra, srebrny samorodek mamy. Czyli według mnie ja tu gdzieś doszłem, tylko nie dokończyłem pewnie tego. O, panie. E, czekajcie, ja wezmę tak. Na pierwszy slot H P, na drugi slot ten. I na trzeci slot sobie wezmę jedzenie. Dobra. Przed nietoperzami warto uciekać. E, no siekie, siekiemy, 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 pyk, pyk, muchy. Wszystko dostaje od nas, panie, panie. Aha, za mało energii. Czekajcie, e, dwójeczka. Jeszcze raz dwójeczka mamy. Czekajcie. Czemu mi to... Nie rozumiem. Przecież dopełniłem dwie. Dobra, nie rozumiem tego. Idziemy w dół, czy idziemy w prawo? Hmm. Zajrzyjmy, co jest na dole. Muchy i jest ten gościu jakiś. Muchy są spoko, bo dają te. Dobra, potrzebujemy na H P. Ok, mamy pełne.
A ta niebieska galaretka to jest... Aha, za mało energii, dobra. Ta nas ciapie. Dwójka. O, szczerze powiedziawszy, to ja tu widzę, że tu nam zejdzie nam trochę tych, ale spoko, żeśmy je zrobili, nie? Ile zostało? Eee, osiem i dziewięć. No to nieźle. Dobra, to teraz w prawo idziemy. Kubeł z krwią. Aha, i tu mamy wyjście. I co, tyle? Hmm. osiem, dziewięć. Trzy sloty jeszcze mamy. Dobra, złom. Ile tego złomu? siedemnaście. No to będzie może, nie wiem, jedna sztabka. Nie, to zniszczymy to. trzy, dwa, trzy. Proszek w porządku. Te proszki są spoko. Dobra, wiecie co? Wchodzimy dalej. Idziemy na szósty poziom. Jak lochy, to lochy. I znowu nam się przyplątał złom. Czego nie chciałem. Czekajcie, weźmy sobie, dobra. H P też możemy sobie wziąć. Co to jest? Nara, skrzydło nietoperza. Jakiś dziwny ten nietoperz.
Nasiona zboża. Hmm, no liczyłem, szczerze powiedziawszy, na coś innego, ale... O, tu widzę, że... A! Nie, te galaretki i muchy to są cienkie, można powiedzieć. Hmm, co bym mógł tak? Nie, nie. To zniszcz. Gliniane miski. Jedna sztuka. Zniszcz. Niepotrzebna. E, nasiona zboża. To nie, to pewnie, że, pewnie, że też nie. Proszki na pewno mi się przydadzą do alchemii, bo wiadomo, że alchemia jest super. Krwawe gwoździe, nie wiem. Skrzydła nietoperza, coś z nich się robi. Kubeł z krwią może się przydać. Dobra, na razie tyle. A znowu coś wpadło. Nie no, proste części z żelaza zniszcz, zwykłe gwoździe zniszcz. Pff. Jeszcze żeby to było po parę sztuk, to okej. Co jest tu? Złoty samorodek. To może być ważne. Tak mi się zdaje. Właśnie, mamy dzień kupca. Fajnie, znowu nam się skończyła energia, ale odzyskujemy. Jedziemy! Niebieska galaretka, ok. Skrzydło nietoperza, pyk, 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 dziękuję. Tu mamy jakieś nasiona. I znowu... Dobra, opół zniszcz. Czemu ja nie mogę tego kilofa, nie wiem, zniszczyć, wyrzucić? Jego się nie da rady w ogóle przełożyć gdzieś. Hmm. Gliniane miski, zniszcz. Nasiona zboża i nasiona cebuli srebrne. Okej, no to to już jest, można powiedzieć, coś, co mnie cieszy. Po to przyszłem, tak? Ale myślałem, że będzie tego więcej.
Dostajesz, gościu. O! Za mało energii znowu. Dwójka. Nara. Czyli już potężniejsi przeciwnicy, chociaż na H P. Dobra. E, myślę, że w tych dzbankach będzie coś porządniejszego. Są jakieś nasiona, tylko za co by to wykorzystać znowu? Nasiona zboża. Nasiona dyni srebrne, proszę bardzo, czyli jednak coś wpadło. Chociaż kurde, czemu tak wpaduje mało? Myślałem, że będzie więcej. Hmm. Czekajcie, myśmy przyszli chyba z góry, mi się wydaje. O, tam są poważni goście, więc tak. H P mi się wydaje, że wystarczy. Dobra. Nara. A, czyli tu mamy wyjście. Chociaż nie, bo jest jeszcze coś w dół. No to przejdziemy się też w dół. To czekajcie, jak już tu jesteśmy. Nic nie wypadło. Gliniane miski, Boże święty. Żadnych nasion? Ludzie, dajcie mi nasiona. A, za dużo, za mało energii. Nara. Nie mam już na energię, ale mam jeszcze trzy jabłka. Dobra.
Okej. Udało się. Udało się. Wracamy do wyjścia. I żeby ktoś nie myślał, że tu jest tak łatwo. Myślicie, że przyjdziecie z jedzeniem? Też tak kiedyś robiłem. Dobrze. Można odetchnąć. Aha, nam się dzień z kupcem kończy. Idzie żmij. Więc skoro nam się kończy dzień z kupcem... O, wpadła jakaś kasa. Nie. Nie wpadła, bo nie daliśmy skrzyni. Sorry. Tak się mówi, no. Ale szczerze wam powiem, że myślałem, że kurde, w tych podziemiach to... Hmm. Troszkę się śmieję, bo myślałem, że to jakoś lepiej pójdzie. No ile mamy? Jedne nasiona cebuli srebrne, jedne nasiona dyni srebrne. Proszki ok, no to wiadomo, zwalimy w kościele. Niebieska galaretka się przyda, bo to z tego się robiło chyba bodajże te właśnie te właśnie potki na energię. No ale kurde, po jednym nasionie tylko wypadło dużo złomu. Ach, no nic, trzeba będzie kiedyś znowu zrobić odcinek i myślę, że to będzie też niebawem. Ale idziemy spać dziś, odcinek z, znaczy dzień ze żmijem. Idziemy spać. A ja w związku z tym, że późno zeszłem ze strychu, pracowałem. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że będzie taki krótki odcinek.
Też się położę spać, bo rano trzeba wstać. A rano to jest. Jak ktoś zna piosenkę, to będzie wiedział o, o, o co chodzi. Tymczasem pozdrawiam. Pozdro z gór. Zima się zbliża. Zimno, u nas już minus jeden było dzisiaj rano. Także mróz, śnieg i copki. Trzymajcie się, cześć.